Dobry wieczór, witam na kanale Zawodowy Zbieracz Złomu. 20 godzina, 3 września, sobota. Trzeci dzień bez kawy i bez cukru. Trochę mam ssanie na słodkie, ale <clears throat> muszę wytrzymać. Kawa, herbata raczej z cytrynką, bez cukru, więc wasze zdrowie. Ach, nawet da się pić z cytrynką herbatę gorzką. Powiem wam, <clears throat> że dzisiaj trzeci film, trzeci września i będzie nagroda za komentarz tygodnia, którą pokazywałem na poprzednim filmie. Taki zestaw wkrętaków to jest, chyba są pięć sztuk jest, no. Chyba są płaskie, nawet tego nie otwieram. Płaskie, krzyżakowe, takie niebieskie, niebieska rączka. Za komentarz tygodnia, komentarz tygodnia. <coughs> To nie jedyna, przepraszam, nagroda dzisiaj, bo jeszcze opowiem o jednej nagrodzie, ale zanim, może teraz opowiem. W poprzednim filmie pod tytułem Poczta otrzymałem od Eskimosa nieoczekiwany prezent. Oczekiwałem magnesów na auto, ale otrzymałem też kompresor samochodowy i prostownik. Prostownik sobie postanowiłem zatrzymać, a ten nowy kompresor, on jest tam w woreczku i w tym styropianie. To pudełko oryginalne mi się zniszczyło niestety, kartonowe, więc będzie bez oryginalnego pudełka. Jest tu instrukcja do niego, jest kompresor sam w sobie i o, jest w woreczku, w tym opakowaniu styropianowym. I ten kompresor wylosujemy w konkursie. Jeżeli kanał mój osiągnie 2600 subskrypcji, jest teraz 2561, więc niewiele brakuje. Jeżeli osiągnie mój kanał, to jest ten kanał, jakby ktoś nie wiedział, 2600, jeżeli będzie 2600, zrobimy konkurs i jedna osoba ten kompresor wylosuje. Możemy tak zrobić, bo ja kompresor mam jakiś tam w piwnicy, więc postanowiłem się podzielić z wami troszeczkę nagrodami <laughs> moimi i prezentami, więc ten kompresorek pójdzie dla kogoś, kto go wylosuje podczas konkursu na 2600 subskrypcji. A śrubokręty 5 sztuk wkrętaków otrzymuje komentarz, który się znajduje pod filmem Coś numer 48.
Pod tym filmem, dobra, film jest filmem, to sobie każdy może obejrzeć, jest komentarz. <clears throat> Fajnie, że film się udało uratować, fajnie się ogląda. Szerokości i bezpiecznego powrotu do domu i rodziny, napisał Mateusz Kędzior, więc Mateusz, otrzymujesz od zawodowego te wkrętaki. Pod filmem będzie link do maila mojego, będzie mail umieszczony i napisz tam swój adres. I w tym tygodniu wyślemy Ci wkrętaki. No bo jestem taki. <laughs> Wysyłam wszystkie nagrody, wbrew temu, co piszą niektórzy po internetach. I Mateuszu, dziękuję za Twój fajny komentarz, który właśnie jest komentarzem tego tygodnia, tak? I te oto wkrętaki lecą do Twojej paki, <laughs> albo do Twojej skrzynki pocztowej. A jak już wspomniałem wcześniej, kompresorek będziemy losować na 2600 subskrypcji. Troszeczkę jeszcze brakuje, ale niewiele. Wszystkiego dobrego, moi drodzy. Jutro planuję pojechać na coś wieczorem. Gość, który miał być na cosiu, będzie u mnie w poniedziałek. I opowiemy na spacerze może o jego kanale i tak dalej, więc to w poniedziałek się będzie działo coś innego, a jutro coś zgodnie z tradycją. Wszystkiego dobrego, do następnego, do następnego.